Cześć, tutaj Elfik. Pomimo dostępności tysiąca różnych akcesoriów do rysowania, wciąż wielu osobom zdarza się, że nie mają pod ręką nic, na czym można by było stworzyć rysunek, a nie każdy musi lubić rysowanie długopisem, które od wielu, wielu lat cisnę na tym kanale i mam nawet całą playlistę. To co powiecie na stworzenie realistycznego rysunku na stories na Instagramie? Jeżeli jesteście ciekawi, czy w ogóle mi się uda stworzyć rysunek drobniutko paluszkami, dziubając na ekraniku, to zapraszam do oglądania. Zanim w ogóle postanowiłam, że będę nagrywać ten filmik, to posprawdzałam, czy mam szansę. Jeden z pędzli na Insta Stories był taki lekko przezroczysty, a kolory można było pobierać i czubek był nawet precyzyjny. Zastanawiałam się też, czy stworzyć ten rysunek przy użyciu tych wszystkich naklejek, które są tam dostępne, ale ostatecznie zrezygnowałam i pomyślałam, że jeżeli będziecie chcieli, to może w następnym filmiku stworzę obrazek przy użyciu naklejek, ale tym razem same pędzle. Trochę się wycwaniłam, bo zrobiłam sobie zdjęcie zestawu kredek i to z nich postanowiłam pobierać sobie kolory, bo nikt nie mówił, że tak nie wolno. Natomiast jeśli chodzi o temat rysunku, to myślę, że na obecny sezon jest tylko jedna słuszna inspiracja. Paulinko, mogłabyś mi pstryknąć, bo nie umiem pstryknąć? Du, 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 du. Zgodnie z przypuszczeniami pobieranie kolorów bardzo ułatwiło sprawę, ale już od początku zdawałam sobie sprawę z tego, że jednak tak łatwo nie będzie. Przezroczysty pędzel owszem był dostępny, to ten, co niby ma być zakreślaczem, ale on miał dość tępy czubek, więc precyzyjne trafienia były dość, no, trudne. Głównie korzystałam więc z tego nieprzezroczystego pisaka, starając się jak najlepiej pobrać kolor, bo no nie było możliwości mieszania kolorów. Oczywiście mimo dostępności kredek oraz ich odcieni, bo kredka jest w kształcie heksagonalnym i widzimy jej trzy części, więc mamy dostępne tak jakby trzy odcienie z każdej kredki. Rozumiecie? Nieważne. To i tak trafienie w taki idealny odcień było dosyć trudne, zwłaszcza że ja malowałam bladą skórę, a taki odcień to już w ogóle naprawdę trudno wycelować bez możliwości mieszania. Ale nie to było najgorsze. Na Insta Stories zrobione lub załadowane zdjęcie można sobie dowolnie powiększać, ale samego tego rysunku nałożonego pędzlami już nie. Więc to wymagało naprawdę ogromnej precyzji, żeby trafić dokładnie tam, gdzie chcemy. No i owszem, pędzelek ma opcję takiego bardzo, bardzo drobnego czubka, ale z kolei czubek palca to jest jednak dosyć mało precyzyjny.
No i że nie wspomnę o tym, że sam palec zasłania nam to, co rysujemy, więc trafienie jest niemożliwe. Poza nagrywaniem to mniej więcej rysowanie wyglądało u mnie tak. Obrazek sobie wielokrotnie zapisywałam, żeby go nie stracić, bo wiecie, gdyby stories się nagle wyłączyło, to byłoby po pracy. Ostatecznie zdecydowałam się na metodę kropkowania i niemal leżąc nad telefonem dziubałam kropeczkami. I tutaj podstawowa okazała się umiejętność widzenia koloru, bo bardzo często wydaje nam się, że coś ma jakiś odcień, a potem okazuje się, że ma zupełnie inny. Jeżeli znacie jakąś fajną książkę na ten temat, to koniecznie dajcie mi znać, bo chciałabym rozwinąć kurs rysunku hiperrealistycznego i brakuje mi właśnie rozdziału o kolorze, a nie chciałabym się opierać tylko na jednej pozycji, czyli na książce Betty Edwards o kolorze. Wiecie, research polega na tym, że kradniemy z wielu źródeł, a nie z jednego. No. Wtedy to już nie jest plagiat. Zapewne zastanawiacie się, co robiłam, jak mnie nie było. To galopowałam sobie po jordańskich pustyniach i bawiłam się w arabską księżniczkę w przepięknej Petrze. I jeżeli chcielibyście dostać pocztówkę z tej przepięknej Jordanii, to pod najnowszym filmikiem na Elfik Travel możecie zapisywać się w komentarzach do losowania. I tym razem filmik będzie bardzo szybko, bo właśnie jestem w trakcie nagrywania filmiku właśnie z Jordanii. Więc jeżeli zrozumieliście coś z tego, co właśnie powiedziałam, to zapisujcie się do losowania pocztówki. Tak. No a ostatecznie ten rysunek, który tworzyłam na Insta Stories, wygląda tak. Możecie dać znać, czy waszym zdaniem podołałam temu zadaniu, czy może powinnam nad nim posiedzieć jeszcze jakieś 2 dni, żeby dopracować precyzyjność. No i czy powinnam stworzyć także wersję z tymi naklejkami na Insta Stories. A jeżeli lubicie elfy, albo rysowanie, albo mnie, to subskrybujcie kanał, lajkujcie fanpage, piszcie komentarze i dawajcie łapki w górę. Cześć!